A więc siemano, witajcie, z tej strony SerbiX, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na naszej serii Podkarpacki Rolnik. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jest godzina no 10, oczywiście czas na 5, 10, no prawie 11 godzina, sobie tutaj ogarnąłem się, wstałem elegancko, tutaj wszystko zjadłem, sobie śniadanko, fajta, no oczywiście tutaj, wiecie, polskie produkty, no. Tutaj, jak widzicie, stoi 60, sobie podpiąłem wczoraj jeszcze. I tutaj przywiozłem sobie paletę z właśnie tutaj, o Jezu, mogę, no, nieważne. Także mamy tutaj paletę z tym, z opryskami. Także jedziemy sobie w dzisiejszym odcinku opryskać zboża nasze. Także dzisiaj sobie popryskamy troszkę. Myślę, że coś może się uda z fajnego tutaj wymyśleć na te opryski. Tylko czekajcie, czy ja mam wyłączone ugniatanie roślin. Na szczęście mam wyłączone. No niestety tutaj troszkę będą nad... Chociaż ty. W sam raz na pole, ty. Ja to jestem jednak agent. Dobra, tutaj mała, mała wtopa. Wpadka, musiałem po prostu tutaj coś zrobić, ale już jest git. Także o, widzicie? Akurat, czekajcie, sobie opuszczę, już nie da się wyżej, niżej. No trudno. Także ja tutaj sobie, jak widzicie, elegancko opryski. No prawie na całą szerokość pola jest ten opryskiwacz. Więc też spoko tutaj.
Czekajcie, czy sobie jeszcze jakoś... Może foteczkę pierdyknę. Tylko tak średnio mi tutaj pasuje ten... Światło. Kurde, tam się leje. Czekajcie, muszę trochę zmienić pogodę, na przykład, nie wiem, no. No to jeszcze gorzej.
Dobra, tam tylko się później będę bawił. O Jezu, deszcz zaczął padać. O Jezu. Czekaj, teraz to zamknę, bo tu mi naleci. Gdzie to jest? Kurna. O, tu jest. Dobra. Także o Jezu, tu mnie troszkę zniosło. Może zdążymy przed tym deszczem. Czekajcie, jak to mamy z tym nawożeniem, bo to ogólnie... Aha, tutaj orka jest. O Jezu. Wapno. Mój Jezu. Dobra, nawozi na szczęście, bo no niestety nie pomyślałem o tym, że tutaj chwastów nie ma i zamiast wziąć normalny nawóz płynny, to wziąłem środek chwastobójczy, a tutaj chwastów jako tako nie ma, więc no trochę lipa. Ale dobra, teraz jedziemy tutaj. O, tutaj fajnie to widać, jak jest nawożone.
Bo to przynajmniej ta tekstura się tutaj robi. Szkoda, że tego się trochę niżej nie da opuścić, ale chyba w realnym życiu też by się tak nisko tego nie dało opuścić. Tak mi się bynajmniej wydaje, nie wiem jak tam jest. Jak ktoś ma taki opryskiwacz, to może napisać, jak to tam się robi, jak to się opuszcza i w ogóle, bo nie wiem w sumie. Nigdy tam nie miałem styczności z takim opryskiwaczem w realu, więc nie wiem. No ale dobra, lecimy dalej. Także tutaj zrobimy sobie opryski. I potem jeszcze musimy dolać naszym krowom wody. Jak widzicie, tutaj wrzuciłem jeszcze trochę trawy, słomy. Mamy prawie po 500 kilo już krowy ważą. Jedna już będzie się tutaj cielić za 0,8 lat. I mamy już prawie 1800, tonę 800 obornika. Także też fajnie. Tutaj, gdzie ta łąka nasza, bo tutaj łąkę bym może sprasował w te. Sprasowałbym, znaczy skosiłbym łąkę, bo to po odcinku oczywiście, bo to nie będę drugi raz tego robił na odcinku. Skosiłbym łąkę i bym tego pożyczył sobie, nie wiem, owijarkę od kogoś i na przykład bym to po prostu zaczął owijać w siano kiszonkę, znaczy w kiszonkę w sumie. By była kiszonka z...
Belek, o kuźwa. Ja pierdzielę. Lance mi urwało chyba już.
No Jezu. No kurde. Panie! Jak pan jeździsz? Dobra. Że tutaj jeszcze gdzieś musi... O, tutaj jeszcze jest taki mijaczek. I zaraz też polecimy sobie na nasze jedno pole jeszcze. Między innymi na jęczmień. Pyk. Dobra, jadymy. Lecimy dur na jęczmień. Mamy dopiero 5 minut, także no.
Nie wiem.
Zobaczymy, co jeszcze będę robił. Na szczęście mam kabinę, to wiecie, tu mi nie napada do środka, bo tu... Chociaż to tak w sumie ciulowo trochę, bo to kurde, podczas deszczu chyba się nie powinno oprysków robić. Tak bynajmniej słyszałem. No ale no, <laughs> kurna, ciul tam, nie? Nawet tutaj fajne teksturki w ogóle tutaj wgrane są tych upraw. Zawsze coś nowego jest tutaj, nie to samo. Czy wszędzie, tylko coś nowego. Także też spoczko. No co, no w następnym odcinku zobaczymy, co będzie. Albo właśnie pobawię się z tą siano kiszonką. Albo no żniwa to raczej jeszcze nie.
Żniwa to może dopiero za odcinek będą robione. Ale zobaczymy, jak to tam wypadnie. Normalnie jeszcze tam mam chyba jedno pole do opryskania. I tam jest chyba pszenicha, tak. Mamy tutaj jęczmień, pszenżyto, żyto, pszenicę i owies. Owies oczywiście zasiany dopiero na wiosnę, więc jeszcze musi skiełkować. A tutaj te wariactwa już urosły trochę i jest elegancko. Także tutaj pojedziemy. No niestety, no kurde, nie mam takiej drogi fajnej na te pole. Muszę tak jeździć, wiecie, no. Przez te pole trochę, no ale no to jest tak farming, więc tutaj no nie musi być wszystko tak zrobione jak trzeba, no ale no, łoż cholera. Zjechałem do skarpę spod. Dobra. Aha, bo jeszcze miałem tutaj pryskać. Kurna chata. Zapomniałem. Przypieprzę? Nie przypieprzę, dobra. Włączamy i jadymy. No dwa razy akurat pole to. Tam elegancko tutaj ten. Jeszcze zobaczymy, jak to wygląda. Można siać soję, ale no soi nie mamy temperatury. Ups. Chyba się skończyło środek. Dobra, musimy jechać. Pojedziemy sobie natankować i zaraz się widzimy. Ups, dobra, jestem z powrotem. Tutaj elegancko sobie już napełniłem. Do 60. O, może teraz by taką fotę strzelał. O. Pyk. Takie coś jeszcze, dobra. Potem sobie tam wybiorę. Żeby tutaj wsiadamy i opryszczemy sobie do końca. No i co? No i potem zobaczymy, co tu jeszcze będziemy robić. To jest chyba ta ostatnia faza, mi się wydaje, wzrostu. Tak. No bo w sumie mamy teraz środek wiosny, więc jeszcze jakieś 2 dni i będziemy chyba mieli lato. Tak? Tak, lato. No i trzeci, czwarty dzień już można kosić, więc też będzie spoko. Tutaj żniwa, elegancko. Sobie będziemy kosić naszym bizonem. Także spoko. Dobra, już sobie tam otworzę trochę te drzwi, przynajmniej, bo tu zaduch taki, że matko boska.
Trochę nadstawkę musimy zrobić niestety, ale no. Niestety jeszcze takiego czegoś jak chyba włączanie czy wyłączanie sekcji nie wymyślili. Ale w sumie też nie wiem, czy coś takiego w realu jest tak, w takich opryskiwaczach starszego typu. Jak ktoś by też wiedział, to niech napisze, czy coś takiego jest w takich na przykład starszych opryskiwaczach, jak włączanie sekcji, na przykład, że najpierw można na prawo pryskać, czy tam na lewo pryskać, to też mi napisze. Bo ja to wiecie, no nie znam się tak za bardzo, no bo no nie miałem nigdy styczności z opryskiwaczami w realu. Jedyne widziałem, jak sąsiad tam pryskał, no to tego, nie, ale to tak to nic. Tak to nic. Aha, muszę rozłożyć opryskiwacz, tak? Okej. No nie mam takiej potrzeby, bo już tutaj odstawiam, oczywiście. Opryskiwacz odstawimy elegancko do stodoły. Pyk. Czekajcie, bo też mnie coś ciekawi. Czy ja tu coś mam w silosach? Aha. O kurde, tu mam... Ile tu jest tego? Matko bosko. Bo ja tutaj mam w silosach jeszcze, kurde, zostało mi pewnie po tym. Po oryginalnym save'ie. O Jezu. Także też musimy to usunąć sobie wszystko z tych silosów, no bo to nie jest nasze. Także tutaj sobie wszystko pousuwamy, żeby nie było, że potem, że coś sprzedaję czy coś. Dobra, wszystko czyściutko, elegancko. Matko, ile tu jest tego wszystkiego. Tu jest tyle sklep, tu jest tyle skupów, że to jest głowa mała, nie? No. Także też tutaj z góry chciałbym przeprosić za taką, no czasem jak będzie taka jakaś lekka przerwa na kanale, nie będzie odcinków czy coś. Ale wiecie, no teraz wróciliśmy z tego zdalnego na to szkolne nauczanie w szkole itp. No ja niestety teraz nie mam już w szkole, ponieważ trochę tak się średnio czuję, więc no mówię, jeszcze nie będę szedł, bo jeszcze się dowalę coś i będę jeszcze gorzej się czuł. Także zostałem sobie w domu. No i co, no to i tyle, no nie, zostałem sobie w domu i... Ale niestety jutro jest piątek, więc jutro pewnie będę szedł już normalnie. Nie wiem, kiedy też będzie ten film widzieć, bo ja już zgłupiałem sam, bo jeszcze wcześniej nagrywałem odcinki na zapas. Także to już sam nie wiem, który to jest odcinek, 11, 12, 13, nie wiem. Prawda, nie wiem, który to jest odcinek. Ale na pewno któryś tam jest, tak? O, czekajcie, tutaj nie ustawiłem se tego. O. Dobra, jedziemy po wodę, tak? Jedziemy sobie po wodę. Naszą czwórką. Nie, dwunastką, dobra, <laughs> sorry. XD. Także tutaj trzeba będzie wjechać tą drogę.
Dobra, pozamykam to wszystko, bo tu też leje, to kurde, mi tu naleje do kabiny i o, to akurat było zamknięte. Dobra, tu wycieraczki elegancko działają, bo to nówki sztuki tutaj. Elegancko. Tutaj, kurde, muszę tura opuścić, bo nic nie widzę. Bo podnieść, o tak o. Tylko żeby się nikt nie nabił na tego tura. Dobra, włączymy światła, koguta też mogę włączyć. Niech widzę, że jadę. <laughs> Karakani. Tutaj jakie fajne pole, takie kurde. Ile to ma? Ja nawet nie pokazuję. O Jezu, betoniara. Tu muszę skręcić. Dobra, tu wyłączę światła, bo to szkoda akumulatora. W sumie jeszcze w ogóle w tych rejonach mapy nie byłem nigdy. Bo no nie, po prostu, no tak mówiłem, że mapy tej nie znam. W sumie prawie wcale nie znam jej. Ponieważ no nie grałem na niej, tak? Pobrałem ją raz chyba, żeby coś zrobić sobie, pograć sobie na singlu. No ale no wiecie, jak to na singlu jest. Znaczy teraz też gram na singlu, ale nagrywam. Ja tam nie nagrywałem. No i tak kurde mówię, a może na live pograł. No i tak kurde, zacząłem właśnie od live'a. What? Jest woda czy coś? Nie? Aha. Tutaj chyba miała być woda, tak mi się wydaje. Jakieś jeziorko. <laughs> Ale nie wiem, co się stało. Ważne, że woda za darmo, to tam wiecie. Ale tu, ej, bez kitu, chyba tu coś wyschło. Źródło wyschło, nie? Boże, wyjadę tym czy nie bardzo? O! Ale tam, kurna. Wyjedar 4000 litrów. Skubanicy. Dobra, dawaj Andrzej, najedziemy na chatę. I wracam sobie na chatę. Dobra. Jadymy jak najszybciej, bo tu mamy już 15 minut. Także zobaczymy, co jeszcze zrobimy sobie. Nie wiem, w sumie sam nie wiem. Planowałem tylko opryski zrobić, ale nie wiedziałem, że tak szybko to pójdzie, <laughs> więc... No tak jakby teraz nie mam za bardzo co robić. Zobaczymy, może pojedziemy jeszcze na łąkę. Zobaczymy, może uda się pokosić trochę. Tylko bym musiał, chyba muszę przewinąć jeden dzień. Ten deszcz nie lał. Mnie wkurza ten deszcz już pomału. Także sobie przewiniemy troszkę. Może by tylko przestał deszcz padać. Niech będzie ten jeden dzień. O Boże, zdechły zwierzęta.
Dobra, teraz oczywiście synchronizacja. Kurna, oby, błagam, żeby nie zdechła ta krowa, co miała się ocielić. Bo chyba się zarąbię. Kurna, właśnie ta zdechła. No i Dobra. Ty, te ziemniaczki już u sąsiada rosną. Może u mnie też coś podrosły. No by cholera jasna, no i zdechła mi krowa, a ja pierdzielę. Dobra. No trudno. Przez tą wodę, bo nie dałem im wody. I dlatego zdechły pewnie. Ale teraz są lagi dziwne. Ja pierdzielę. Co jest? A teraz tak, gdzie tą wodę się dawało? Czy trzeba było tu wjechać do końca? O! Dobra, to w takim razie muszę sobie kupić jeszcze jedną krowę, bo już miałem 4. 1000, no 2200 jakieś. Dobra, jest git. No, teraz 4 krowy, elegancko. Wodę mają. Także gitara. No tak, no tutaj pole z tyłu jest przygotowane pod siew rzepaku. Ale to jeszcze musimy poczekać do... Właściwie dopiero po żniwach sobie zasiejemy. Tak to wyglądają te terminy, że tutaj jest cały ten siew rzepaku, a tutaj jest reszta, nie? No, dobra, to czekajcie, polecimy może, weźmiemy 60 i gdzie ja tu jest? I podlecimy może na tą łąkę zobaczyć, jak tam to wygląda. Jak tam to wygląda, jeśli chodzi o to koszenie, to najwyżej coś tam zacznę kosić, a skończę sobie po odcinku to kosić. Sprasuję sobie po odcinku. Ona, a potem... Kurna. Kurde mać. A potem... No Jezus. A potem po prostu sobie pożyczę tą owijarkę jakąś. I polecimy sobie to ładnie z tego owinąć folię i zobaczymy. Niby, bo to niby jest trawa, a trawa, wiecie, znika na tym sezonie. Także no zobaczymy. Tu ziemniaczki troszkę urosły i fajnie. Trzeba będzie coś tam troszkę nawóz rzucić.
Owiec też coś tam <clears throat> widzę, że zaczyna kiełkować. Także elegancko tutaj rośnie wszystko. Niech rośnie w sumie, bo to w tym chodzi, żeby to rosło elegancko. Żeby potem to dał radę sprzedać i jeszcze na tym zarobić. Także też spoko, myślę, będzie. Nie no, łąka do koszenia raczej już się nadaje, no bez jaj, nie? No pewnie, że się nadaje, chyba. <laughs> Nie no, tak, się nadaje. Dobra, kosimy. Tylko teraz, żeby znowu to nie... Żeby nie było, że to jest jakaś kurna trawa pastewna czy coś. Czekajcie. To jest trawa zwykła, no to... Kuźwa. Czemu mi to pokazywało wcześniej, że to jest słoma jakaś? Nie wiem, co jest. Nieraz na tych mapach na przykład jest wszystko dobrze, ale na przykład za dużo jest tych upraw. Znaczy ja chociaż nie narzekam, że jest dużo upraw, bo to też jest fajne. Ale no niektóre na przykład się pierdzielą ze sobą i jakoś tak to dziwnie współpracuje. Na przykład teraz, że niby z tego trawę z ten... Koszę trawę, a kuźwa potem mam z tego słomę. O, tutaj wykosimy aż do miedzy. Elegancko. <laughs> Cyk, tutaj też trzeba wykosić, tutaj. Kurwa, panie, to trzeba wszystko wykosić, to szkoda, kurwa. <laughs> Także tego. Dobra. Tak zaraz będziemy sobie kończyć, ja to już sobie wykoszę później. Chciałem jeszcze wam przypomnieć o zostawieniu oczywiście łapeczki w górę, jeśli się spodobało. Myślę, że tak z te 100 łapek, jak będzie, jak zostawicie, to będzie naprawdę spoko. Zostawcie oczywiście suba, ponieważ lecimy po 4,5 tysiąca teraz. Nie, 5,5 tysiąca, Boże. Wbijajcie również na Instagrama, ponieważ tam wbiliśmy ostatnio sobie 200 followków, także dziękuję. Jeśli ktoś jeszcze nie tam nie zafollowował, zaobserwował, o. No i zostawię sobie followka, tam macie link w opisie, myślę, że będzie działał. Bo to z tymi linkami jest trochę dziwnie. Raz działa, raz nie działa. Wbijajcie do chłopaków, tam też na kanały i co, trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, siema.